How can I serve Rome?
Cześć, witam was w kolejnym odcinku z serii Total War Rome 2. Próbujemy dojść z ładem publicznym do porozumienia. Słabo nam to idzie, znaczy mi. Tu w ogóle nic nie daje. Nie wiem, ja coś źle czytam. Przecież jest deployed. Ech. Słabo nam to idzie, bo przed chwilą właśnie się zauważyłem, że jest nie jeden, a nie jedna, a dwie rebelie. Andrzej, podejdź szybciej.
Fleet reporting.
I widzę, że będzie trzecia. Tak. Tak. I tutaj będzie kolejna dla odmiany.
Hourly patrols.
Także tak. Ty rób szybko jakieś jednostki.
Ready for orders.
Ty co masz zrobić? Ty masz iść tam też chyba, tak?
Ready for battle.
Czyli tak, ty idziesz tutaj.
Your next command.
Tak.
Any man who drops out is
Ty idziesz tutaj. Szkol jednostki.
on the move. Is that all?
Zajebiście, nie możesz nic wyszkolić. Tak, o to mi właśnie chodziło.
At your command.
Dobra, a ty też stąd, że tak powiem, idź sobie. Szkol coś.
Make haste, men. Journey completed.
11, 11, minus 16, a tu minus 47.
Going aport.
A ty bliżej... Co tu się w ogóle dzieje?
Ready for orders. Easy into port. Fleet rip.
Tu też? Ja pierniczę. Tu minus. Tu jest jeden plus. I tu są jakieś plusy. Czego to jest minus 4? Ale przecież dobrze było już. Shit.
How may I serve?
Dobra, idź zobacz, co tam się dzieje.
How may I
Pompejo.
The way appears to be blocked.
Dawaj, Pompeja. Nie ma time'u.
That is beyond even my
Dobra, ten już idzie, bardzo mnie to cieszy. Co to w ogóle jest? Romanized Infantry.
Proszę bardzo. Massalia tradycjonalnie była ally of Roman. Northern Mediterranean, but expelled due to increasing power of Celtic tribes in Gaul. The Roman army has aided the Massalian army many times with the infantry through discipline and taxes. Dokładnie. Tylko dlaczego on ma lepsze jednostki? Chyba od moich. Dobra, nieważne. Ważne, żeby mi pomagał. Okej, dobra. To nie wiem, czy wy tu w ogóle jesteście potrzebni wszyscy. A może my tu powinniśmy zostać i ogarnąć to? Bo co, my sobie pójdziemy do Egiptu, a to wszystko się roztegowywuje? Zmieniłem sobie na Sell Slave. Okej. Tak. Tutaj z powrotem zrobiłem na Export Food. Mimo to, że tutaj mamy tyle... Właśnie wydaje mi się, że chyba troszkę na razie przesadziłem tutaj, bo income jest potężny. Naprawdę potężny jest income. Ale te budynki chyba dają trochę za bardzo w kość. Tie. Coś trzeba tutaj, że tak powiem, pokończyć. Za dwie jeszcze trzeba. Dobra, na razie zróbmy tak. Kurde, 500. Ajajajajajaj. Ale to jest tylko minus 4. I co dodamy to i będzie plus 4. Za przeproszeniem, gówno to da. Dobra, zobaczymy. Może jak ich rozwalimy, to już tak źle nie będzie. Też jest minus 1? O co tu chodzi? Central Slave Complex. Nice! Dobra. No. Ale why?
Why? No nic, tu będzie na pewno rebelia. Mam nadzieję, że nie będzie jakaś wybitnie ogromna. Dobrze. Okej. Tutaj też powinno być OK. Albo chociaż A OK. Dobra. Nie ma co się zastanawiać, kończymy turę i lecimy dalej.
Ready for orders.
To czemu nie robi żadnej jednostki?
Rome needs good fighters.
Dobra, my to tutaj nic więcej nie potrzebujemy niż w sumie tak. Takie o jednostki.
It is an honor to
A jak wyjdziesz, to już będziesz miał 8?
backs it.
Tak. <clears throat> Dobra, zobacz, co ty możesz ugrać tutaj.
Fleet reporting. Yes. That is impossible. Ready for orders. It is an honor to serve Rome. For honor and glory.
Może zróbmy tak.
Your orders? Put your backs into it, you men.
Nie, ty musisz tu wejść na dłużej niż na sekundę.
Fleet reporting.
Okej. Tak, wiem, wiem. Nie mogę wyjść stąd. Wyjdę, to ci mnie dojadą. Ja pierdzielę. Dobra, nie wiem, ty dostajesz jednostki, to chyba pójdziesz jednak tutaj. W ogóle to już, ty już leć tam.
Forgive me, but I cannot.
Dobra, kończ to, Andrzej. Szkoda patrzeć normalnie na to. Wszystko. Oho, ten płynie. Ta, o tej zapomniałem. Cholera. Czy ona do... Nie, no to jest chyba Pompeja i ona tutaj miała być.
Chyba tak.
We are a mighty.
Defensive action. Defensive action. Nie, nie chcę z wami defensyw. Ci już sobie wracają szczęśliwi. Dosyć spokojnie. Dobrze, bardzo lubię takie <clears throat> bunty. Tak, takie bunty lubię. Okej. Akragas. Afranta. Ja pierniczę. What? Co tu się dzieje?
Ready for further orders. Ready for orders. To battle!
Kurde, to się robi mało wesołe, naprawdę mało. Dobrze. 10, 10, 23, 17, 24, 17, 11. Dobrze. Minus 1 dla wszystkich budynków i minus 10% costs. Dobrze, może być.
Destroy them!
Make haste, men! Commander! March until your feet! Ready for orders.
Piernicze.
Call this a garrison!
Ajajajajaj. Tak, no i co, ona idzie dookoła?
How can I be of assistance?
Czy ty miałaś jechać chyba, z tego co pamiętam, tutaj. Dobra, w sumie możesz przejść na piechotę.
That is impossible.
Jestem ciekaw, co tam się dzieje. Czy Kartaginy już nie ma? Ja pierniczę. Moi mili, drodzy Państwo, oficjalnie, która 1 200 535 21 i 1 231 BC nie ma Kartaginy. Tak. Naprawdę. Nie ma Kartaginy.
What do you wish of me?
Ale ładne jednostki. Naprawdę nie ma Kartaginy.
How can I be swift and silent as a shadow? I serve only Rome.
A tu nie wiem, co się dzieje. Nie, po prostu nie rozumiem, co się dzieje, że oni nie mogą przejąć. Wracam honor całkowicie. Całkowicie zwracam honor, przepraszam bardzo.
It is an honor to moving out! Get on watch! Ready for battle! I don't care!
Ja pierniczę. Ja pierniczę, no. Dobra. Będzie.
Commander! Ready for battle! Faster!
Trzeba stąd spadać. No i tu trzeba coś ogarnąć, bo szlak mnie trafi. Dobra, tu już jest 14. Tu jest minus 8. Z jednostką.
Dobra. Trzeba tutaj dać z jedną... Kurde, dlaczego oni tu są? A jakie oni mają w ogóle stosunki ze sobą? Okej. Okej. Wy to walczycie ze wszystkimi, widzę. O, a wy z Wenecji walczycie? To bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe. Może najpierw powinniśmy zacząć od północy tutaj. No tak, to chyba się nic za dużo nie dzieje. A w sumie moglibyśmy skosić 5. No, 5, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Dwie jednostki by się przydały, nie? Te.
Ready for orders.
Jedna i druga.
Ready for battle.
I dwa statki.
Embarking.
Ha!
Your orders?
Przypadek?
We hunger for battle.
Nie sądzę.
As you command. Ready for orders. Commander. Going aboard. It is an honor to serve Rome. For Rome. Your greaves are a disgrace, man.
Dobra, ty może jednak tutaj zostań.
The sea beckons. All hands to the oars.
No to nieźle ci poszło. Okej. No dobra, i te dwie jednostki popłyną sobie tutaj do Rzymu. Pójdziemy na północ po szkło. Tak, to jest dobry pomysł. Bardzo dobry pomysł. Czy my mamy z nim jakieś traktaty, których nie chcemy mieć? Nie mamy, właśnie o to chodzi. Dobra. Bardzo, bardzo ładnie.
Greetings! Speak plainly and without idle purpose, and all will be well. The sure thrust strikes home after all.
A, ślepaku. Tu jest.
Greetings to you. There was no on. Greetings. Now speak plain. I will pray to the... Dealing is done. Speak quickly.
Ready for battle.
Minus 12.
At your command. On the move. Your next command?
Aqui. Nie, Apuli Extraordinari. Czemu tu nie ma żadnej jednostki, której bym chciał, żeby była? Tu będą.
Come, fight for Rome!
Come! Fight for Rome. Nie podoba mi się to troszkę, no ale trudno. Może ta jednostka będzie tak chodziła z jednej na drugą stronę, no bo co? Nie widzę innej situations. Dobra, tu się powinno trochę zmienić. Musimy to nadzorować, jak to się zmieni. Tu się zmieni. Czyli nic. Dziękujemy tutaj za podatki. Tak, dacie. Tutaj chyba też w ogóle wyłączę podatki, bo to co nam to da? Nic tam to nie da. Plus 2 w sumie. Na razie wyłączmy te podatki, zobaczymy, co z tego będzie. Industry. Okej. Tu na razie to nic nie da. Tu. Wow.
Wow! 5 kafli. O w ty życiu. Oż ty w życiu. Czy tutaj podatki też wyłączyliśmy na razie? Okej. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tylko Andrzej, pamiętaj o tych podatkach. Żebyś nie odwalił takiej maniany, że ty zapomnisz o tym. 2%. A tu jeszcze będzie gorzej. Tak. O, spoko, dobra, ale to już robimy. Crane.
What do you wish?
A właśnie. Coś pamiętam, że ktoś zginął. Andrzej zginął tutaj. Andrzej! Kurde, chyba też dlatego to jest taki problem. Bo oni chyba, znaczy chyba, oni sporo dawali. Dobra, czyli tak, agri. Agri. I co? Local... Nie ma czegoś takiego tutaj. Tu jest. Kurde, co on tyle dostaje? Dobra, będzie.
How can I serve Rome?
A tu minus 7 z jakiej paki jest? Mam nadzieję, że z takiej. Coś się strasznie popieprzyło wszystko, za przeproszeniem. Tak źle nie było dawno.
Dobra. Tia. Będzie. Słuchajcie, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Widzimy się w kolejnym odcinku i w kolejnej turze. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego. Tu minus 10. Co tu się dzieje? Dzięki. Trzymajcie się do następnego. Cześć.